Angelika w przyszłym roku skończy trzydzieści lat. Pierwsze vlogi, jakie można zobaczyć na jej kanale, są z dwa tysiące trzynastego roku. Andziaks i jej mąż poznali się w klubie nocnym Delight w Warszawie. Czas leci, przyzwyczajenia zostają, tym samym licząc na dodatkowy rozgłos, będąc w ciąży zamówiła chłopakowi stripteaserkę. Z każdym filmem pokazywała coraz więcej, łamała tabu i prowokowała. Przełomem, który przyniósł jej największą popularność, było pokazanie filmu z porodu. Kontrowersja dzieli widzów, ale przynajmniej od razu przynosi rezultat i twórca zaczyna mieć swoich wyznawców. I tak właśnie ma to działać. Jeśli przysparzać sobie wrogów, to tylko wśród ludzi, którzy i tak nie kupiliby danego produktu. Dorobiła się ponad miliona obserwujących. Dzięki takiej strategii
Zamówiłam dla mojego chłopaka stripteaserkę. E, ma on dwadzieścia siedem lat i słuchajcie, on jeszcze nigdy, nikt mu nigdy nie zamówił stripteaserki, ani na żadne urodziny. Do wieczoru kawalerskiego jeszcze nie miał. Tak jak mówię, dla was może to być em, szalone, bo nie znacie mnie z tej strony, ale ja naprawdę jestem taka szalona i takie rzeczy uwielbiam robić. Moja mama co roku ma stripteasera na swoich urodzinach właśnie zamawianego przeze mnie. Piszcie w komentarzach, czy szalony pomysł, czy wam się podoba. Stwierdziłam, że kurczę, dziś w drodze nie możemy zdziadzieć i...
Nie możemy.
<laughs> Wiesz, jakby był sam z chłopakami, to by było szaleństwo i by było super, a że my będziemy dziewczyny, może się będzie troszeczkę krępować?
Uuu.
Zobaczymy.
No, zawsze możecie wysiąść.
Nie, nie, my też chcemy, my jesteśmy chętne z dziewczynami na takie imprezy.
To jest bardzo e, takie duże otwarcie, <laughs> jeżeli ludzie chcą się bawić w taki sposób i korzystać po prostu z różnych atrakcji.
Tak. Tak. Ale mi tak śmiesznie już któryś raz kupować alkohol na imprezę i wiedząc, że nie będę pić.
Nie zobaczycie
Pani była cała rozebrana i... Gdzie te łapki wędrowały?
To jestem.
A jak tylko, a jak tylko gdzieś leciały w dół, a ja tak... Jestem nienormalną dziewczyną, co?
Nie, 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 rodzicom, rodzicom nie przystoi. Rodzicom nie przystoi, tak.
Nie, bardzo się cieszę, że miałaś taki prezent.
Ja się też cieszę.
Cały czas podchodzi do mnie i mówi, Boże, dziękuję ci, to był taki mega prezent. E, zdecydowanie najbardziej podobała mi się pani stripteaserka, no nie dziwne. Powiem wam, że myślałam, że ta dziewczyna będzie w coś ubrana i powoli będzie się stopniowo rozbierać do bielizny, a ona była w bieliźnie, zaczęła w bieliźnie, a później już była bez. <laughs> Oczywiście, słuchajcie, skonsultowała to ze mną i zapytała, czy to jest okej. Ja mówię, tak, tak, że mówię, super. Mówię, w ogóle więcej możesz na nim tańczyć, on będzie na pewno bardziej zadowolony. Luka już jest prawie przed trzydziestką, mamy dziś w drodze, nie możemy zdziadzieć, musimy sobie takie małe iskierki fundować w naszym życiu. Piszcie koniecznie w komentarzach, jak wam się podobał mój pomysł. Nie stresuj się już, to ja.
A, no kur... Andrzej, ja już się zastanawiałam, czy mam jechać do ciebie, wiesz. Nie, no ja...
Nagrywamy taki film, że słuchawki się nakłada na uszy i ja nie słyszę, co ty mówisz i gadam do ciebie.
Aha.
Dzwoniłam do Edyty i Edyta też mówi, ktoś cię porwał? A ja tak.
Jezu, a ja wiesz, co ja miałam w głowie? Ja już raz taką rozmowę z tobą miałam.
No pamiętam, pamiętam, bała się, że coś się działo.
No, więc... No nie bałam się, tylko pojechałam, kurwa, się ratować.
No wiem.
No, więc ja już mam w głowie takie, ja sobie myślę, ja pierdolę, ktoś chyba jest w domu z tobą i ty gadasz o twarzy.
Pokaż. Pokaż, bo na nogach też masz?
No pamiętam, bała się, że coś się działo.
No, więc...
No nie ma, tylko pojechałam.
No wiem.
Się ratować. No, więc ja już mam w głowie takie, ja sobie myślę, ja pierdolę, to jest w domu z tobą i ty gadasz o
Pokaż, też
Piszcie koniecznie w komentarzach, jak wam się podobał mój pomysł.
Po rozstaniu z ojcem Angeliki, Tomaszem Zającem, babcia pomagała w wychowaniu wnuczki. Nie mieszkali od razu w Warszawie, tylko najpierw w Nysie, skąd pochodzą, potem w Zakopanem. Kiedy Angelika miała sześć lat, jej mama wyszła za mąż za Wojciecha. Z vlogów można wywnioskować, że Aga była raczej nieobecną matką. Potrafili z ojczymem zostawić ją nawet na święta. Aga była też współwłaścicielką rezydencji Gubałówka w Zakopanem i prezesem zarządu przedsiębiorstwa Optima Prosperity oraz właścicielką hotelu sześćdziesiąt sześć w Warszawie, w którym również pojawiły się problemy. Komentarze pod artykułami są zastanawiające i rozbudzają ciekawość. Małżeństwo przetrwało osiemnaście lat. Po rozstaniu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdy Andziaks miała dwadzieścia cztery lata, Wojtek związał się z dwudziestoletnią kopią swojej byłej pasierbicy. Mężczyzna może imponować swoją pozycją społeczną, szerokimi kontaktami w świecie celebrytów i aktorów oraz dojrzałością emocjonalną. Mimo swojego wieku nie rezygnuje z aktywnego życia towarzyskiego i regularnie przyciąga uwagę mediów. Znany jest z zamiłowania do luksusowych aut oraz ekskluzywnych podróży. Jak donosi Puls Biznesu, były prezes Optimy Development Poland został oskarżony o działanie na szkodę spółki i jej wierzycieli. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy firma miała poważne problemy finansowe, sprzedał za zaledwie dziesięć tysięcy złotych nieruchomości wartej cztery miliona złotych innej swojej spółce, co doprowadziło do strat w wysokości sześć miliona złotych. Optima Development Poland zebrała od inwestorów około siedemdziesiąt milionów złotych na budowę kilku kondohoteli w Zakopanem, ale powstała tylko jedna inwestycja – rezydencja Gubałówka. Dochody z niej były prezes Optimy Development Poland miał przeznaczać na swoje luksusowe życie zamiast na spłatę zobowiązań firmy, która przez lata nie płaciła podatków, składek Z U S i innych należności. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęło się postępowanie upadłościowe Optima. Syndyk uznał transakcję z dwa tysiące dziewiętnastego roku za nieważną i sąd zakazał dalszego obrotu spornymi nieruchomościami. Wycena części rekreacyjnej hotelu, pierwotnie oszacowanej na jedenaście miliona złotych, jest obecnie weryfikowana. Jednak nawet sprzedaż całego majątku O D P, który wynosi dwanaście miliona złotych, nie pokryje jej długów szacowanych na co najmniej pięćdziesiąt siedem miliona złotych. Sprawdźmy ceny nieruchomości w Zakopanem. Na sprzedaż nie widzę niczego za dziesięć tysięcy złotych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku cena za metr kwadratowy apartamentów turystycznych na rynku pierwotnym wyniosła około osiemnaście tysięcy. Za metr kwadratowy nieruchomości na rynku wtórnym trzeba było zapłacić około dziesięć tysięcy złotych. Puls Biznesu twierdzi, że Wojtek sprzedał osiemset metrów kwadratowych części rekreacyjnej obiektu turystycznego za dziesięć tysięcy złotych. Chyba poniosła go fantazja, a może poczuł się bezkarny. Czy ktoś z Was kupił mieszkanie w takiej cenie? Czy w ogóle da się w Polsce nabyć nieruchomość inną niż działka rolna za dziesięć tysięcy złotych? Jeśli znajdziecie, dajcie znać, zapłacę dwa razy więcej.
Ej, dziękuję.
No to się upnie, mi się wydaje, nie? Oczywiście. No i... A czemu się cieszysz?
Wiesz czy nie?
Nie, nie powiem.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Głosu! Wiodło na tyle. Wiodło na tyle.
Nie wiem, co to jest. Mam książki? Książki?
Będziecie grać z Luką. To jest bardzo fajna gra, która uczy się podejścia biznesowego. Jest nawet szkolenie, w którym się wykorzystuje tą grę.
To jest jak taki ten, jak to się mówi?
Monopol?
Monopol?
To jest takiej nowoczesnej wersji i no mówię, to jest bardzo, bardzo fajna gra, którą gdzieś robiłam kiedyś na jakimś
Mm.
Pierwszego mija nie trzeba kraść. To szczególnie dla was.
Mm.
Pierwszego mija nie trzeba kraść. To szczególnie dla was.
Dobry hajs, żebyśmy zbijali.
Żebyście zbijali dobry hajs.
Dobra. Czarna walizka jest z moimi rzeczami, z ubraniami, a biała z prezentami. Tutaj też jeszcze jeden prezent musiałam wpakować, bo się on nie zmieścił. Mam nadzieję, że po prostu damy radę w tej podróży i nie będziemy jak cyganie jacyś, jak cyganie jacyś jechać, no nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja ją kupowałam w Rzymie i tam jej cena to siedemset pięćdziesiąt euro.
Widzowie wierzący w ten naturalny luksus nie dostrzegają, że to jedynie wykreowana fasada.
I to jest ten misiek, który Żaneta mi wysłała.
Żaneta wysłała miśka i Angelika stawiała, że kosztuje pięćset złotych, ja stawiałem, że tysiąc.
Ile kosztuje?
Ile?
tysiąc złotych.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt.
Ja, wygrałeś, zawsze jesteś bliżej. Oprócz tych większych rzeczy kupiliśmy też takie pierdółki. Już wam pokazuję, co tutaj wybraliśmy jeszcze do tego. Tutaj mamy jeszcze kurtynę. Stwierdziliśmy, że zrobimy sobie taką kurtynę w pokoju gościnnym, na przykład do nagrywek. No nie wiem, zobaczymy, taki mieliśmy pomysł. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Ściereczka do kuchni, ona chyba kosztowała dziesięć złotych, ale jest z bardzo fajnego materiału. Taki ręczniczek w choineczki. Tak jak obliczyłyśmy po paragonach, było mniej więcej osiem tysięcy osób. Słyszycie to? osiem tysięcy. To jest oczywiście taka szacowana liczba, plus minus, bo niektóre osoby przychodziły ze swoją drugą połówką. Były też mamy, które przychodziły z dwójką, z trójką dzieci. Ja wiem, że dzisiaj specjalnie wszyscy na mnie przyjechali, więc starałam się każdego przytulić, z każdym porozmawiać, pośmiać się. Teraz wyobraźcie sobie, że przychodzi około osiem tysięcy osób i z każdą tą osobą rozmawiacie, robicie sobie zdjęcie, <laughs> przytulacie się. Od razu na wejściu powiedziałam pani, że chcę tylko wejść kupić dynię, ale podeszłam troszeczkę tam dalej, ale podeszłam troszeczkę tam dalej, bo miałam lepsze światło do nagrań, do nagrań i rozmawiałam z wami, mówiłam, po co tu przyjechałam, a pani od razu, proszę płacić trzydzieści parę złotych, nie wolno tam wchodzić.
Wyobraźmy sobie, że teraz wszystkie influ z okolicy zjadą się i robiąc chaos będą nagrywać w kącie, nie płacąc za wejście.
Ja mówię, proszę pani, ja tylko chcę tylko nagrać, ja już idę i kupić, ja tyle dyń kupię, że pani będzie zadowolona. Nie wolno, proszę pani. Ja mówię, mać Skobowska.
Podkreślanie statusu materialnego i poczucie wyższości nad zwykłymi ludźmi idealnie ukazała sytuacja z farmy dyń, na której nagrywany był content do vlogów.
Idziemy już do kasy, ale powiem wam, że to miejsce totalnie nie zasługuje No co, żeby tu przyjeżdżać? A cała ta burda, słuchajcie, o trzydzieści złotych. Rozumiecie to? O wiele więcej zostawię w tych dyniach, ale burda jest o trzydzieści złotych. Ale podeszłam troszeczkę tam dalej, bo miałam lepsze światło do nagrań.
Spójrzmy, ile wyświetleń zdobyła dzięki kręceniu Vlogtobera, ilu przybyło subskrybentów, ile wyświetleń miały filmy. Nie, to nie jest tylko trzydzieści złotych. To content, na którym zarabia od lat. Trzeba było poświęcić vloga i go jeszcze zatytułować w ten sposób, by zachęcić widzów do kliknięcia w miniaturkę i obsmarować panią przed ponad czterystoma tysiącami widzów. Narażając właścicielkę na stres oraz negatywne komentarze i oceny, każdy powód dobry, by go zmonetyzować.
I ja mówię, i widzi pani, i musiała pani nas tutaj stresować, chodzić za nami. Jak my tacy klienci, czterysta osiemdziesiąt złotych wyszło za dynię. Jak my tacy klienci, czterysta osiemdziesiąt złotych wyszło za dynię. Pani dała dwadzieścia złotych jeszcze rabatu, więc zapłaciłam czterysta sześćdziesiąt złotych.
Czyli się pogodziłyście?
Nie, ale ja mówię, i widzi pani, taki klient ze mnie, taki klient ze mnie, a pani nas tutaj goniła. A myśli pani, że to jedyny pani taki klient jest? Okej. No nic, no mamy dynię.
No nic.
E, patrzyłam też po innych miejscach, nie było takich dużych dyń. E, we Florze w sumie takie były.
No.
Mogliśmy do Flory jechać. A myśli pani, że to pani jedyny taki klient? A myśli pani, że to pani jedyny taki klient? Okej. <laughs> Ale podeszłam troszeczkę tam dalej, bo miałam lepsze światło do nagrań.
Zaliczają wtopy raz za razem. Luka wydał oświadczenie wygenerowane przez ChatGPT, by wyśmiać plotki, które dotyczą między innymi byłego ojczyma andziaks. Miało to odwrotny rezultat, bo zamiast pokazania dystansu wyszła pycha i śmianie się ludziom w twarz. Tak samo jak wtedy, gdy wyprawiali imprezę u siebie w domu i zastawili cały chodnik. Aż rozsierdzony sąsiad napisał post na grupie na Facebooku. Widać było na vlogach, że po tej sytuacji parkowali w ten sposób jeszcze co najmniej parę razy. A kto pamięta dramę z Glam Paulą, która za zrecenzowany kalendarz adwentowy i zapytanie o niego została zablokowana?
Jest mi dzisiaj tak ciężko. Byłam na takim poście Dąbrowskiej z pięć lat temu. Yy, I to jest fajna sprawa, bo jakby brzmi to źle, bo je się sześćset kalorii dziennie. Natomiast jest z tego wiele korzyści. Przede wszystkim, że się fajnie i szybko chudnie i jak się dobrze wychodzi z tej diety, to nie ma później efektu jojo, więc te kilogramy stracone nie wracają. Kolejnym plusem jest to, że wszystko, co mamy złe w naszym organizmie, po prostu jest wywalane. Jeżeli mamy jakieś komórki rakotwórcze, to wszystko nasz organizm zjada, bo w pewnym momencie, przez to, że mamy sześćset kalorii dziennie, to ten organizm żywi się tymi wszystkimi złymi rzeczami. Złymi rzeczami. Zaczęłam robić ten post właśnie pięć lat temu z polecenia dwóch koleżanek, które świetnie na tym schudły. No i mówię, dobra, zrobię sobie znowu ten post, bo Jakoś nie jestem zadowolona z mojej sylwetki. Jestem czwarty dzień na tym poście i powiem wam, że tak jak trzy dni były normalne, tak dzisiaj z rana wstałam taka słaba. Nie byłam w stanie po prostu zjeść śniadanie, bo jak już czułam znowu te warzywa, to mi było niedobrze. Ja się słabo czuję. Może jakbym się dobrze czuła tak jak wczoraj, to bym nie świrowała, ale chyba sobie zrezygnuję z tego postu. Zaczęłam ten post i mówię nie. Cztery dni tylko wytrzymałam. Wtedy wytrzymałam naprawdę długo, ale były takie momenty, że było mi strasznie niedobrze, strasznie słabo, ale mogłam sobie wtedy na to pozwolić.
Poinformowała także, że stosuje post Dąbrowskiej, czyli spożywanie jedynie sześćset kilokalorii dziennie. Narzekając na swoją sylwetkę, postanowiła sięgnąć po kontrowersyjną dietę, którą stosowała pięć lat wcześniej. Promowanie tak skrajnych metod odchudzania przez influencerkę jest nieodpowiedzialne. Eksperci zwracają uwagę, że taki sposób odżywiania jest niebezpieczny dla zdrowia. Prowadzi do utraty mięśni i osłabienia organizmu, o czym sama wspomniała. Nie posiada wiedzy medycznej, a wypowiada się na tematy zdrowotne. Kontrowersję wzbudziła również rozmowa z matką, która słysząc, jak córka źle się czuje, mówi o celu.
Czy ty uważasz, że dobrze zrobię, jak zrezygnuję z postu? Dzisiaj po prostu się tak słabo czuję na nim. Ja wiem, że wiesz, to takie są lepsze i gorsze dni, ale ja mam dzisiaj masakrę.
No. Warto podtrzymać.
Dzisiaj jak jadłam z rana śniadanie, to brałam te warzywa i od razu miałam odruch wymiotny. Jadłam i odruch wymiotny. A wtedy, słuchaj, wycierpiałam te dwa tygodnie i byłam mega zadowolona, ale teraz nie daję rady.
Musisz ty podjąć decyzję. No zależy, jaki jest twój cel. Pomyśl o tym celu, jak bardzo go chcesz jakby osiągnąć i podejmij decyzję, czy wytrzymasz.
Tylko wiesz, co jest najgorsze, że ja tak naprawdę dzisiaj nie powinnam zrobić takiej bomby kalorycznej, bo też
Bombę nie, ale pół bombę.
rezygnuję z tego. Wiecie dlaczego? Bo jestem dorosła i mogę <laughs> podejmować takie decyzje. Jedno ciastko i jakieś mięsko, warzywko tak delikatne.
Zjedz dwa.
Nie mogłabym być fruktarianką, wiesz?
Pamiętasz, jak mama przy nie jadła miesiąc, mię, mięsa ile czasu?
Moja mama nie jadła mięsa, a teraz same steki je. Bo się źle czuła też, więc ma taką dietę. Teraz, że musi jeść dużo mięsa.
A gdy trzeba odwrócić uwagę widzów, pomaga udostępnienie na stories wiadomości do chorej nauczycielki. Wrzucili reklamę, w której Luka wygląda, jakby był wklejony. Czy we vlogach występuje podobna manipulacja i to, co na ekranie, niekoniecznie zgadza się z rzeczywistością, a jest tylko wymyślonym scenariuszem, kreacją i fasadą, na którą nabierają się widzowie? Ogłosili nowy biznes dokładnie w tym samym czasie, co dawni przyjaciele swoją markę perfum. Trudno uwierzyć, że to przypadek. Wyglądało to jak celowa próba wbicia szpili. Od założenia konta na Instagramie ich projekt stoi w miejscu, a nagle zamiast dopracować szczegóły decydują się na przedwczesne ogłoszenie. Normalnie trzymaliby wszystko w tajemnicy do ostatniej chwili, ale tym razem nie mogli się powstrzymać, bo ważniejsze było dopieczenie znajomym. To podłe i dziecinne zachowanie.